I would like to commend your president of the Oncological Society, Professor Woźniak, for what he has achieved, and we hope that following this visit and following our learning of what is happening here, we will be able to collaborate much more closely and much more closely, fruitfully with our member organization in Poland for the mutual benefit of the Polish society and other cancer societies throughout the world.
I do tego chciałbym nawiązać, panie profesorze. Jak układa się współpraca Polskiego Towarzystwa Onkologicznego z Międzynarodową Unią Zwalczania Chorób Nowotworowych?
Zaproponowano nam, żeby następny kongres krajowy, jaki urządzamy, prawdopodobnie w Łodzi, zechcemy to zrobić, żeby był połączony z seminarium UICC, czyli Międzynarodowej Unii Walki z Rakiem. Chcą opłacić sami wykładowców i zwołać tutaj u nas w Łodzi sympozjum na temat szkolenia przeddyplomowego, podyplomowego i przede wszystkim oświaty sanitarnej, która jest specjalnością profesora, właśnie zajmuje się tymi sprawami. No dalsze korzyści wynikają z tego, że nasze projekty docierają do nich, wiedzą, właściwie proszą o pewne poprawki. Dla przykładu skorzystaliśmy z podręcznika dla studentów onkologii, ale kolega Reed prosił o to, ażebyśmy w naszym tłumaczeniu dokonali bez ich zgody takich poprawek, na przykład w zakresie epidemiologii, które uważamy za słuszne i właściwe dla naszego regionu. I proszą o przesłanie wszystkich informacji do redakcji tego manualu, tego podręcznika do Genewy. No poza tym istnieje możliwość wymiany osobowej, jednak zupełnie jest co innego poznać ludzi, którzy podpisują do nas te ważne pisma osobiście i przekonać się, że są to tacy sami ludzie jak my.